Run for your life! Uwaga! A, Atronach! A! O, jaki cel ma dobry. Szybciej! Mam, mam! Spadamy stąd! A, frajerzy! A! A! O, co jest? A! O, ty ci to akurat to. O! Koniu! No. Wrogowie. Wracajmy na drogę. Tu gdzieś jest stajnia. A, bo tu jest brama. O, świeże powietrze. Wolność! Wolne! O, zapiszę sobie. Nie! Jezus Maria. Tak, tak, tak. Jezus, myślałem, że to jednorożec. Brrr. Zaczynam wariować. Anwil jest już bezpieczny. A zaraz, może tutaj dadzą mi jakieś z gildii wojowników zadanie.
How goes it?
A może tu już byłem?
Fantastic. Thanks for asking.
Ach, było mi przejrzeć moje filmiki, co robiłem wcześniej, sorry.
Good day. How do you do?
Ta, byłem tu. Sorry. Strata czasu. A, i mogłem się wyspać. No. Czyli jednak nie strata czasu.
Co? O mój Boże. Patrzcie, jak teraz wyglądamy. <laughs> Ktoś mnie pytał na kanale, jak zostać wampirem.
Well met.
No i widzisz, wystarczy, że murzyn cię ugryzie. Nie jestem rasistą jak coś. Kurde no. Dobra. Widzicie? Nie mam zamiaru być wampirem, bo to strasznie jest... Yy, to jest... Jak to powiedzieć, no. Bez sensu, to jest nie na rękę graczowi moim zdaniem, bardzo nie na rękę. To tylko strata jest czasu, no przynajmniej moim zdaniem. Jeżeli ktoś lubi takie zabawy, że każdej nocy idzie się pić krew i tak dalej, to proszę bardzo, niech, niech se to robi. Mam nadzieję, że hrabina przynajmniej będzie chciała ze mną pogadać teraz.
You sure gave those damned Daedra what for. It makes us all feel better to have someone like you around.
Czy teraz pomożecie Brumie?
I've heard that you've closed the Oblivion Gate outside Anvil. I honor you for your bravery and service to my city. With Anvil safe for the moment, I will send some of my best soldiers to bolster the Bruma garrison.
Okej.
Farewell.
Farewell. Naprawiłem się? Okej. No więc tak. Idziemy do... Znaczy, to jest dla ciebie... Co? Tutaj mam też przyjść? Nie, nie mam czasu. Dobrze, jesteśmy w Anvil. Dla zainteresowanych, co by chcieli się pozbyć wampiryzmu. Jeżeli macie czeluść wzgardy, to nie ma nic prostszego. Zaraz, nie dostaliśmy aby zadania? Nie. Bo chyba powinniśmy dostać zadanie, jak się pozbyć wampiryzmu, czegoś takiego, czy, ta, czy tak, coś takiego, no. No patrzcie. Idziemy do czeluści wzgardy. A tak, w czeluści wzgardy, jak zakupicie wszystkie te yy, całe wyposażenie, to jest koleś w klatce, który... To, to, wszedłem do zatoczki Dunbarrow. Zwariowałem. Dobra, od, od, odbiorę ten. Zapłatę za ostatni ten.
Goodbye. What do you want?
Wyruszcie na wyprawę łupieszczą.
Of course.
Of course, i leć. Przynajmniej odbiorę... Co jest? Odbiorę kasę za ich wyprawę. A tak, no jeszcze przecież nie można chodzić rankiem, jak się jest wampirem. To jest też głupota.
Zardzewiałem, zardzewiałem przez tę głupią szkołę, w tego Obliviona muszę przyznać. Ale zaraz się rozgrzeję. Hmm, czeluść wzgardy. O. No. Niby możemy iść tamtędy, ale tędy będzie szybciej. Ciekawe, czy, jako, czy wampir oddycha pod, nie oddycha pod wodą, skoro jest martwy, prawda? Nie sprawdzałem i nie sprawdzę. Hmm. Najpierw sprawdźmy kufer ofiar, nic. A nie powinien nasz sługa powrócić już? A, powinien. Eee, gdzie to było? O, idziemy. Hmm. Coś nie tak, coś nie tak. Tu kufer? Nie, to dalej musi być. O, bardzo dobrze. Bierzemy solę oczyszczającą. Wskakujemy tutaj. Klikamy. I, i chcemy się wyleczyć. Uleczono. I znów jesteśmy piękni jak zawsze. Tu właśnie ten koleś, którego można gryźć. O, jest nasz sługa.
At your service, master.
Morduj w imię Sithisa.
Yes, master. Whatever you say.
No. trzysta sztuk złota nie chodzi piechotą. I teraz idziemy sprzedać wszystko, co zdobyliśmy. Zaraz, mam poziom? Dlaczego nie ten? Co, co to? Co? Dlaczego go po zostaniu ugryzionym nie, dos- nie dostałem? No. No zaraz stóweczka. Skoro i tak jeden punkt mogę dodać, to daję szczęście. Ile mam zdrowia? trzysta czterdzieści trzy. Coś mało chyba mi się wydaje to jest. O, nie bardzo ludzie, ludzie mnie lubią. O, niedługo nowy poziom.
Co by teraz wykonać? Aha, najpierw pójdę sprzedać rzeczy, kupić rzeczy i takie tam. Gospoda Wawnet. No, pamiętacie, jak zabiliśmy tego staruszka? Jego ciało się już tu nie wala? Nie.
You need something?
Tak, tak, tak.
Have a look at my wares. I'm sure there's something to suit you.
Hmm. Nie.
You got a great... That seems a fair... An excellent bargain.
No nie widzę tego wzbogacenia się tak dużego, jak myślałem.
Come back and see. I heard that some cult called the Mythic Dawn is behind the Emperor. Walk always in the shadow of Sithis.
Dobra, dobra.
You have my ear, citizen.
Tu już nic nie mamy do roboty. Musimy iść do ce- cesarskiego miasta. Kupimy sobie te kryształy, nasycimy sobie broń. A zaraz. Jeszcze dostaliśmy klejnot z bramy Oblivion. Czyli otchłani. Jakby co. Ktoś nie wiedział, co to znaczy. Co by tu... O, siła premia. Hmm. No. I mamy dwanaście do siły. Jakie mam zadanie? A, te, teraz mamy ten. Teraz mamy te wszystkie bramy Oblivion zamykać.
Go ahead.
Nie krępuje się. <laughs> Znaczy nie wiem, o co mu chodzi. Głupi pies.
Well met. Oh, may I interest you in some of my fine wares?
O, mikstury. Nie ma nic innego? Ech.
O!
That's a good I wouldn't make that deal with just anybody. That's a good pleasure doing business with
No, jestem spłukany.
another. May I interest you in some of my fine wares?
A zaraz, zaraz, przecież... Trzy.